Witam. Dzień dobry, będziemy prezentować tą część. A i tak, była wpakowana przed tą część. Był, jest marka Money Box. Jeszcze jest druga marka, która się znajduje w opakowaniu, co się nazywa Donmex. I jest tam kod kreskowy. Właśnie te, nie będę tego otwierać. Tutaj mamy co prawda całą. Jeszcze środka była bąbelki. To prawda fajna. Dobra. I to jest... I tutaj mamy. A i tak, przejdźmy do ciekawostek. Pierwsza ciekawostka taka, że może być zawiść na taśmę klejącą na ścianę i możemy zrobić półkę, który nie będzie półką, ale skanborką latającą, o, bo to jest telefonem. Tak będzie. A i to prawda, to jest coś... No naprawdę to sami to zróbcie, bo moja taśma klejąca jest niesłuchana. Ale może tutaj zrobić na ścianę. Tak sobie będzie wisiało. Tak. To jest tak, że zrobicie cyk cyk, zrobicie. I kiedy jeszcze zrobicie tam takimi jakimiś tam gwoździami, to będę nosił tam z dworu na, do domu. Tutaj możemy tutaj wziąć, zakleić to taśmą klejącą na odwrót, żeby nie był tam kolce przodu, tylko wiecie, takim nieważne. I zabili tam klapki, ubrania, obrazy z, z linką, a więc kapujecie, o to chodzi. Chyba to kapuje ktoś. I to jest fajny ciekawostka. Druga ciekawostka jest taka, że e, e, kiedy to zakleimy tą dziurę, to, przy, to i tego, to będzie to normalna skrzyneczka na pukanie, ale to nie będzie fajna rzecz. A i tak, a i tak. To jeśli tak naprawdę to jest inna ciekawostka. Druga ciekawostka to jest naprawdę jest to taka, że możemy, nie mam markera, ale kiedy ktoś chce siga, chce obrócimy, możemy tak się tego, tak się obrócimy i chcę napisałem takie numerki, na przykład tutaj będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, no kapujecie tutaj, a więc to może być fajna ciekawostka. Tutaj możecie zrobić też jeszcze, to prawda, markę tego, wymyślcie sami. I tutaj możecie to jeszcze dopisać. A kiedy obrócimy to na jedną stronę, tylko taka jest strona, to możemy narysować coś fajnego dla was. Co wy się interesujecie, albo tajne hasło, czy to coś innego.
A więc i jeszcze chowa się, a i tak. I widzicie to, i to jest dobry przedmiot. Widzicie to, to, co ja, to szczerze ciekawostka. Tak, to może być fajne a, zabawka. Możecie zrobić fajną wieżę z... A dobra, nieważne. To było mi coś. Dobra, a i tak. Przejdziemy do recenzji. Dobra. Ten przedmiot jest bardzo fajny, a i tak. Daje trzy fajne ciekawostki tego. Zalet. Pierwsza, możemy zawrócić obraz tutaj i co prawda zahaczyć tutaj, będzie tutaj wisiało hajs z, z klapkami, z ubraniami, z gulikami i tak dalej. Druga ciekawostka, własny telefon albo tajne hasło. O, własnym y, celowono coś tam, coś tam z hasłem tajemnym. I I jedna wada, jaka to jest, to jest zbyt niska cena za fajnego. A więc nie odejmuję tego punktu, a więc brak zalet, czyli brak normalnie tego. A i tak, może ten przedmiot możemy zrobić na ścianie albo zrobić tajne hasło, tym tutaj o, w miejscu. Jeden, jeden, a i tak. Ale ten przedmiot, który jest bardzo tani i tak dalej, możemy zaliczyć, jeszcze możemy chować tam pieniądze, prawda, to każdy wie, no to możemy zaliczyć na osiem na dziesięć. I dziękuję wam za oglądanie przedmiotu skanborka, który jest bardzo tania. Mm, nie wiem gdzie kupiłem, nie pamiętam jak, ile był kosztowny, ale jest bardzo tania, ta. I dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, używajcie to do tajnych haseł albo na klapki, kiedy jesteś chory jak ja. Ja dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć!